Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Poniedziałek. Właśnie odebrałem samochód, znaczy odebrałem, samochód już stał. Bo był u Karola przez weekend, coś tam naprawiał, no ja nawet nie wiem co, ale się dowiem. I chyba naprawił, bo nie słyszę. Także jest dobra wiadomość. I prędkościomierz pokazuje, bo nie pokazywał, to jest też dobra wiadomość. Poza tym, słuchajcie, ale ABS chyba jeszcze nie robił, bo słyszę takie, coś tam dalej jest ten na rzeczy. Wróciłem, słuchajcie, wróciłem w nocy z Paryża. Byliśmy na 3 dni w Paryżu, na 2,5, może jakoś tak, bo w piątek wieczorem wyjechaliśmy, a w niedzielę wieczorem wracaliśmy. Super, naprawdę super. Ja kocham takie wypady, nawet krótkie, nawet dwudniowe, ale kocham je, ponieważ miałem możliwość zobaczenia ludzi, innych ludzi, inne jedzenie, inną kulturę. Kurde, to jest coś, co działa na mnie nieprawdopodobnie pozytywnie. Mam nadzieję, że to się odbije również na Was i też, że będziecie mieli super dzień. <laughs> Ja dzisiaj z rana szybko ogarnę, co trzeba ogarnąć z chłopakami. Nasi klienci podobno się tam mieli wprowadzić z kartonami na weekendzie. Więc my będziemy malować, musimy rozebrać łazienkę, wiecie, dużo pierdół mamy do zrobienia. Muszę płytę dokupić na loft, bo zabrakło jednej płyty, żeby tam przykryć poddasze, więc to też muszę ogarnąć dzisiaj. Poza tym malowanie, rozbiórka, malowanie, rozbiórka i zaczynamy skupiać się na łazience. Jeżeli pogoda pozwoli, to będziemy malować na zewnątrz, bo mamy tam zaległe malowania na zewnątrz od strony ogródka, ale to będziemy obserwować pogodę. Poza tym chciałbym z samego rana przypomnieć i powiadomić również tych, którzy jeszcze nie wiedzą, że 10 grudnia gramy w parku pod Pałacem Buckingham w Londynie, słuchajcie. Inicjatywa wyszła wspólnie na grupie, którą mamy stworzoną już od jakiegoś czasu. Gramy raz w miesiącu w piłkę z chłopakami z różnych części Anglii tak naprawdę, bo poznaliśmy się przez TikToka. I tam gramy, słuchajcie, pod Pałacem Buckingham 10 grudnia w piłkę. Zapraszam wszystkich serdecznie, będziemy grać w strojach Świętego Mikołaja. Więc jeżeli masz ochotę dołączyć do nas i charytatywnie, że tak powiem, bo zbieramy jedzenie dla zwierzaków, To zagraj z nami, przyjdź w stroju Świętego Mikołaja i na pewno znajdzie się dla Ciebie miejsce. I oczywiście zapraszam do przynoszenia różnych darów dla zwierzaków. To całe jedzenie, które zgromadzimy, będzie zaniesione do jednego lub dwóch lub trzech ośrodków, gdzie te zwierzęta potrzebują tej karmy, więc czy to jest jedzenie, czy jakiś kocyk dla zwierzaka, chciałbym serdecznie zaprosić do dołączania do nas i do tej inicjatywy. Resztę znajdziecie, słuchajcie, na TikToku. Ja wrzuciłem też ostatnio filmik, stagowałem wszystkie osoby, które uczestniczą w tym programie. Więc TikTok, pamiętajcie, pod moim nazwiskiem. Tam też zobaczycie trochę więcej, bo ja nie vlogowałem z Paryża, tylko wrzucałem jakieś krótkie shorty. Jeszcze mam zaległe, więc dzisiaj też pewnie dorzucę. Także jest kilka ciekawostek. Jeżeli będziecie mieli ochotę, to też tam zapraszam. Lajkujcie, komentujcie. Dzięki serdecznie. Ja zaraz z wami pogadam, jak dojadę na miejsce, więc będzie konkretny update, co robimy, jak robimy. Miłego dnia wam życzę. Cześć, cześć. Dobra, słuchajcie, boiler włączony. Ja muszę zabrać wałeczek. Już nie wiem, który to miałem teraz. Dobra, wezmę pędzel i wałeczek, mam wszystko pomyte. Kończę obcinkę, bo za godzinę mają być klienci i mają przywieźć kilka kartonów. Więc słuchajcie, <clears throat> tutaj za chwilę będziemy robić, jak wrócę, ale tutaj chcę skończyć obcinkę górą, bo było malowane na raz. I tutaj ten dół, poza tym reszta zaczyna w miarę wyglądać dobrze. Jak tylko pokończę te wszystkie graty, zaczniemy zbierać, to zrobi się tutaj miejsce na ich boksy. Taki jest plan. A będziemy mogli wtedy tutaj wykończać te pomieszczenie i przeskoczymy do góry. Korytarz zostawimy na sam koniec, bo wiecie, będziemy tutaj może chodzić, zarysujemy za chwilę ścianę albo ubrudzimy, więc korytarz zostawię na koniec. Skupimy się na pokojach u góry. Lecimy z tym, bo mało czasu jest. Dobra, słuchajcie, jest dobra akcja.
Ja tylko muszę umyć podłogę jeszcze na szybkości.
Poodkurzane. Jakiś tam touch będzie musiał być zrobiony, bo drewnem dotknęliśmy. Jeszcze okna przemyte, no tyle ile możemy zrobiliśmy. Podłoga powinna być przemyta, ale nie zdąży.
Kasa w trakcie mycia.
Co? W trakcie mycia jesteś dobry. Się wypierdolą z tymi meblami za chwilę.
Czekaj, jeszcze przypierdolę.
Także przetrze to dobra, niech mu będzie. Mebelki przywieźli, więc powiedział, że pół wana mają tylko. Pół wana dużego wana, więc... Powiedzieli, że pół dużego wana, więc zobaczymy, ile tego będzie. Mam nadzieję, że się zmieszczą tam do tego pokoju. Wtedy nie będą nam przeszkadzać. A jeśli chodzi o sprzęt, to jeszcze nie wymieniłem, bo nie miałem czasu. Wiecie, normalnie na wysokich obrotach jestem, więc dopiero dzisiaj, jak wrócę do domu, to go sprawdzę. Dobra, słuchajcie, dojechałem do tego gościa, który pomieszał mi w planach w piątek. Zobaczymy, co on tam chce ode mnie. Ja zmienię albo nie zmienię, bo bateria jest cała nagle.
Ale to jeszcze ostatni dzień tej starej kamery, więc dajmy jej szansę. <laughs> See you later. I Boże jedyny, tyle wam powiem, z polecenia, bo to niby sąsiad sąsiada polecił. Oni chcą kibelek pod schodami zrobić, tam nie ma nawet odpływu, nie ma wody. Odpływ trzeba było zrobić na zewnątrz, albo po ścianie, albo w betonie, który tam jest. Manhola nie ma, czyli tej studzienki. Trzeba było ją wykreować. Sytuacja jest taka, że chcecie zrobić kibelek, a okazuje się, że nie ma nic. Nie ma odpływów, nie ma wody. Trzeba wszystko wykreować i nagle Więc sytuacja jest taka, że jak będą chcieli zrobić ten kibelek, to muszą wszystkie media doprowadzić, czyli odpływ, wodę, stworzyć studzienkę kanalizacyjną. I nagle klient sobie mówi, o Jezu, ja chciałem tylko kibelek zrobić, <laughs> a tu tyle pieniędzy, bo nie ma nic i trzeba stworzyć teraz resztę. Więc wytłumaczyłem co i jak. Ciężka rozmowa, bo pani w ogóle nie rozmawia po angielsku. To jest zadziwiające, słuchajcie, tyle lat w tym kraju, dom kupili, nie? I ona nie gada, on ledwo gada. Jak na poniedziałek to starczy. I jeszcze jadę do byłego klienta, słuchajcie, bo 2 lata temu robiliśmy tam prawie, 2 lata to już będzie, no. Robiliśmy tam kuchnię i takie patio na zewnątrz. On do tej pory nie pomalował na zewnątrz w ogóle, ten dziadek, on jest zajebisty. Nie wiem, co ja mam mu powiedzieć. Tam no ale to nie moja wina, już miał to zrobić, nie zrobił. Kran mu się poluzował, słuchajcie. I jadę to zobaczyć, czy ja mam jakiś klucz. Zobaczę, może się uda mu to skręcić, ten kran, bo w kuchni mu się kran poluzował i pytał się, czy nie pomógłbym mu to skręcić. To już jest poza gwarancją ogólnie, bo to, wiecie, do tam kilku miesięcy to jeszcze ja jestem w stanie zaakceptować pewne rzeczy, ale pewnie zrobię mu przysługę, znając życie. Jak się da skręcić, to to skręcę. Jakieś rurki ma. <laughs> Zaraz wam pokażę, jak wygląda kuchnia po 2 latach użytkowania przez dziadka. <laughs> Jestem. Słuchajcie, na tej ulicy kiedyś robiliśmy 3 roboty. Tutaj robiliśmy kuchnię i z tyłu, tam robiliśmy taką altankę zaraz za tymi krzakami, a tam dalej jeszcze przybudówkę. Takie były czasy. A teraz wracam, żeby przykręcić kran. Zaraz zobaczymy, co tam się stało. Good morning. Hello, how you doing? Dobra, powiem wam tak, job done. To jest, tylko to się ruszało. Wystarczyło wyjąć kapsel, przykręcić śrubę z powrotem i wszystko jest pięknie.
Akcja Pershing, że tak powiem. Chodziło o tylko rączkę. Myślałem, że cały... O, te cholerne drzwi. On tutaj coś tu maluje, ale nie mogę zamknąć ich. Dobra, już olewam to. Jego żona, słuchajcie, 2 zawały teraz przeżyła. Masakra, nie? Dowiedziałem się, że... Bo miała 2 lata temu, przed naszym remontem tutaj zawał serca. Taka drobna kobitka, kurde, człowiek by się nawet nie spodziewał, że taka osoba nagle ma zawał serca. Delikatna, ona tak powolutku mówiła, wiecie, cicho, znaczy powoli chodziła, była cichutka taka, nie? Mówi, że cały czas tłumaczyli to tym, że ona teraz się nie może stresować, ani wiecie, denerwować. I nagle przyjeżdżam tutaj naprawić mu ten kran, a on mówi, że ona jest po 2 następnych zawałach, słuchajcie. Ale co jest najwspanialsze z tego wszystkiego, że była tylko 4 dni w szpitalu i już dzisiaj jej w domu nie ma, słuchajcie. To już gdzieś poszła na jakiś test oczu, żeby sprawdzić wadę wzroku. Normalnie kobieta nie usiedzi, nie? Ale nie wiem, kurde, nie wiem, powiem, w szoku jestem. Wiecie co, bo 2 zawały miała w ciągu ostatnich 2 tygodni. Z jakiegoś powodu. Makabra, ludzie. I nawet bym nie pomyślał, zdrowy człowiek, nie? Taki zdrowy, bo widać, że ona jest szczupła, taka zdrowo wygląda ogólnie. Wow. I zdrowo się odżywiają, wiecie, mają swoje warzywa, on dużo gotuje, naprawdę tak, jeżeli chodzi o higienę żywienia, to mają to wysoki poziom tutaj. Akurat ta rodzina, naprawdę, jestem w szoku, nie mogę tego jakby poukładać. Dlaczego? Jaki powód? Masakra. No nic, naprawiłem mu ten kran i on jest bardzo szczęśliwy z tego powodu, że znalazłem chwilę, żeby tu podjechać. On też nie dowidzi ogólnie, więc nawet nie do końca widział, co ja tam robię przy tym zlewie. Ale pokazałem mu, powiedziałem, że następnym razem jakby co, no to może to sam przykręcić. Nie ma problemu, ale i tak powiedział, że zadzwoni do mnie. <laughs> Także wracam do boysów i tak pół dnia zleciało, słuchajcie. Musimy malować dalej. Let's go. Okej, hello. Jak tam komunikacja z GoPro? Jest, jest. Dzień dobry. Jeszcze mnie nie wyłączyła. Jestem pod Travisem. Prawie zapomniałem, muszę wziąć płytę, słuchajcie, której zabrakło na loft. I wracam do boysów. Poza tym chyba skończę dzisiaj wcześniej, bo mam teściów ostatni dzień. Wyjeżdżają o 5, więc posiedzę jeszcze z nimi chwilę. Z dzieciakami wypakujemy samochód, bo tam jakieś słodycze kupiłem. Czekają za tym, wiecie o co chodzi. Także jeszcze wrócimy na robotę, jeszcze pogadamy. Ale długi to odcinek chyba nie będzie. <laughs> Oj, ten Travis. Znowu mają nowych ludzi, słuchajcie. Człowiek nie nadąży normalnie. <laughs> Wymyśliłem coś, ale nie wiem, czy powinienem to powiedzieć. <laughs> A jak powiem wam, to będziecie wiedzieć. I podkradniecie mi pomysł. <laughs> Kurde, no, powiedzieć wam czy nie powiedzieć? Nie powiem. <laughs> No dobra. Kurde, nie wiem. Muszę się zastanowić, bo jak wam powiem, to możecie mnie wyprzedzić i zrobicie to sami. <laughs> Kurde. Powiedzieć czy nie powiedzieć? No nie powiem. <laughs> No nie. <laughs> Miłego dnia. Ciao. O Jezus, rozpadało się, słuchajcie. Idę powiedzieć, że mam płytę. <clears throat> I pożegnam się z chłopakami od razu. Powiem wam, zobaczymy, co tam się stało i co jest zrobione, wiecie. Dużo zrobione, czy mało? Nie dużo. Siemano, o nie, wy już tu robicie?
Ja to robię, no. Tam jest prezent dla ciebie, tam.
O. Gdzie?
Tam wiaderko stoi.
O.
To jest dla ciebie podobno.
Dostałem prezent Halloween. Ej, ja nic dzisiaj nie...
A my dostaliśmy takie.
Oj, to wy też dostali.
Znaczy jedno na dwóch, nie?
Naprawdę? To podzielimy się tym.
A my to dostaliśmy.
Uuu. Jak ci tam obcinka idzie, mistrzu? Painter?
Teraz kurde,
Zaraz zobaczymy. Czy jakby co? Także trzeba się pochwalić, bo efektów milion jest. Balustradka poleciała, słuchajcie. Jest już niebieska na pierwszy coat. Jakieś tam małe tacze będą musiały być zrobione, podfilowane, ale to jest pierdół. Także robotę robi już. Słuchajcie, jak to przyjdzie dywan, to już w ogóle pójdzie robota. Chłopaki zasuwają drewno, poprawili na drugi raz, dlatego na takie ciemne, ciemne teraz jest, elegancko. Te drzwi, wszystko, tu jest wszystko strzelone. Gniazdka ostatecznie wjechały. Darek widzę, że ten pomontował. Te brakujące dwa czy trzy. Trzy. Reszta to już tylko obcinka. Zaczynają chłopaki tam ciągnąć dobrze na dole tą obcinkę, także jest efekt od razu ogromny. Te pokoje się zamykają. Dzisiaj ja już tu im nie pomogę, słuchajcie, bo tutaj patrzę, czy się coś dzieje, nie daj Boże. Nie, wszystko jest ok. Tutaj wszystkie plamy zniknęły. Obcinka, obcinka, obcinka. Także okna, wiecie, ściany, balustradka, tu dywany przyjdą, grzejniki wszystkie zostały przeniesione. Sporo roboty, naprawdę sporo. Jutro jest taki plan, że będziemy rozbierać tą naszą nieszczęsną łazienkę.
O, płytę chłopaki wnoszą, bo tam zabrakło płyty na lofcie, ale to jutro wam już pokażę. Jeżeli chodzi o łazienkę, to jutro tak, ta ściana zniknie i zniknie bardzo dużo rzeczy związanych z łazienką. Zostawimy sobie kibelek, pewnie ten sufit odtąd tutaj, tak jak widzicie, ten przekos zniknie do samego prawie końca. Tą płytę postaramy się podnieść trochę wyżej, żeby ten sufit był przynajmniej na 2,40. Joisty, które są teraz tutaj, będziemy zamieniać po prostu i wkręcimy je wyżej w konstrukcję dachu. Także taki jest plan, słuchajcie. Jeżeli chodzi o układ łazienki, to przypomnę wam, zamiast wanny będzie prysznic. Będzie trochę więcej miejsca, kibelek zostanie tam, gdzie jest, a tu będzie umywalka. Jak będzie to wyglądało jeszcze, to nie wiem, bo oni nic nie kupili jeszcze.
Aha, to oni wybierają, tak?
Tak. No i płytki, to wszystko jedzie, nie?
No. Czyli co, to jutro jedzie, ta ściana?
Ta ściana zostaje. Tak? Jutro będziemy gadać.
Dobra.
Nie ma co.
Masz klucz. To było otwarte i tak.
Otwarte było, dobre. Także będę się żegnał z moimi kibicami i zobaczymy się tomorrow. C'est la vie. Hasta mañana. Déjà vu. <laughs> Nie wiem, jak to się nawet mówi. Na razie. Pa, pa.